IX Międzynarodowy Zlot Amerykańskich Pojazdów American Cars Mania, a to sprawcy zamieszania. Panowie, Maniek, Adam, witam was serdecznie i na początek muszę was pochwalić. Są jeszcze romantycy na tym świecie. Jak zaczęła się miłość do tych samochodów i do tego, co w pewnym sensie kojarzy się z amerykańską wolnością?
Zaczęło się od resoraków, kiedy zbierałem resoraki i postanowiłem zbierać też inne później samochody. Jak robiliśmy inne imprezy, to gdzieś w głowie zawsze ta iskierka była motoryzacji amerykańskiej i też czarno-białe telewizory jak były, to właśnie oglądaliśmy te czarno-białe, pierwszego Caprice'a zobaczyłem i później jeżdżąc po innych imprezach na całym świecie postanowiłem stworzyć imprezę American Cars Mania i wtedy Adam powiedział: jadę z tobą, jedziemy, robimy największą w Polsce imprezę amerykańską i teraz właśnie dlatego jesteśmy na 9. edycji American Cars Mania 2022.
Jak to wszystko się zaczęło?
Zaczęło się w 2013 roku. Z Mariuszem usiedliśmy w pewnym miejscu, dokładnie u niego w kuchni w domu i mówimy, robimy największą imprezę w Polsce. I dlatego od września, bo we wrześniu się odbyła pierwsza edycja American Cars Manii, zaczęło się to i w miesiąc zorganizowaliśmy pierwszy zlot, w miesiąc. Dzięki zlotowiczom mamy te auta u nas w Polsce, które kiedyś można było oglądać tylko i wyłącznie w telewizji, a teraz można je zobaczyć, można posłuchać i można je po prostu zobaczyć na własne oczy.
A za nami dwie perełki. Jedna z nich, no muszę się pochylić nad zwycięzcą z 1966 roku 24-godzinnego wyścigu Le Mans GT40, absolutna ikona. Samochód, który przerwał dominację Ferrari 6 zwycięstw z rzędu, by stworzyć dominację Forda. To jest chyba wyjątkowy samochód i przede wszystkim symbol nawet całego zlotu, bo to jest auto, które w pewnym sensie jest zwycięstwem pasji nad księgowością.
Tak, dokładnie. Mamy tutaj Forda GT40 z roku 66, 5,7 pojemność, 470 horsepower, czyli te konie mechaniczne, amerykańskie konie. Zresztą zobaczcie, jak drzwi są otwierane na zewnątrz, te klapa, to wszystko wielkie. Samochód, to słynny samochód, który występował, prawda, w słynnym wyścigu Le Mans, prawda? No to cieszymy się, że właśnie te samochody możemy tutaj pokazywać.
Mówimy o ikonie sportu, ale też powinniśmy się pochylić nad ikoną popkultury, bo to jest samochód, który występował w wielu filmach, w Bullitt, Fast and Furious, Zresztą w znikającym punkcie też mieliśmy Chargery. No właśnie, to też jest w pewnym sensie symbol amerykańskiej motoryzacji, że to nie jest tylko auto, to jest też część popkultury.
Oczywiście zgadzam się z tobą. Ten samochód, jak widać, na pierwszy rzut oka jest inny. Przede wszystkim wystający gaźnik i wlot powietrza. Takie samochody nie spotkacie, proszę Państwa, nigdzie w Europie, tylko w Stanach. Charakterystycznym dla nich właśnie jest wlot, ten Charger z roku 1970. Znacie go tak jak wszystkich wściekłych. Jego wyjątkowość polega na tym, że jest po prostu rozpoznawalny przede wszystkim z dalekiej odległości.
Zachęciliście nas, no to zwiedźmy, zobaczmy, jakie samochody na nas czekają. Jesteśmy przy wyjątkowym samochodzie Chevy Caprice, 90 rok. Auto, które myślę, że w większości znane jest przede wszystkim z filmów, ale to jest też wyjątkowy model i model, który bardzo mocno konkurował z Crown Victoria.
Crown Victoria stała się kultowa, ale tak naprawdę, szczerze powiedziawszy, ponieważ w pewnym momencie GM zdecydował się z wycofania tego modelu w tej kategorii radiowozów, no i tylko Crown Victoria została na polu walki, tak? I mówię o dużych sedanach, tak zwanych, bo to są radiowozy podzielone w Stanach na kategorie, które każdy departament rozważa w zależności od zadań, w których będą potrzebne, nie? Michigan State Police już od drugiej połowy lat 70. prowadzi bardzo, bardzo szczegółowe testy przydatności do służby różnych pojazdów. Swego czasu nawet Volvo próbowało, tak? Nawet Suzuki próbowało z modelem Vitara. Jedno auto wygrało wszystkie 6 faz testowych. To jest testowane i dynamika, i to jak się wsiada, i ergonomia. Nawet jest brane pod uwagę koszty serwisowania. Czyli to jest taki całokształt. No i tym autem był właśnie dokładnie taki, jak stoi za mną Chevrolet Caprice w roku 90. Później to się stało jeszcze raz w roku 95, ale to już była następna generacja tego modelu.
A gdy rozmawiamy o policyjnych samochodach, to trzeba zapytać o źródła prawdziwego policjanta, szeryfa. Czym dla was jest auto?
To jest narzędziem takim, które ma być bezpieczne, mocne i funkcjonalne. To są auta, parafrazując Elwooda Bluesa, z gliniarskimi oponami, z gliniarskim zawieszeniem, z gliniarskim silnikiem, z gliniarskim wszystkim. Nie, no mają po prostu zupełnie inne ustawienia, mają inne części wewnątrz, są mocniejsze, mają wzmacniane podłogi. Chodzi generalnie o to, żeby miały po pierwsze moc, chodzi o to, żeby miały moc oraz żeby były dla nas bezpieczne. Gdy ktoś nas wiedzie, musimy to przeżyć. Ponieważ ja pracuję wysoko w górach, w Nevadzie i nie wszystkie auta te testy przechodzą. Muszą mieć napęd na 4 koła, muszą być wyższe. Nie jest takie proste jak powiedzmy gdzieś tam w LA czy w Nowym Jorku. Auta są troszeczkę bardziej specyficzne, jeżeli chodzi o naszą pracę w moim hrabstwie, więc testujemy je pojedynczo, powolutku i dopiero po kilku miesiącach stwierdzamy, czy one siadają, czy nie.
Rozmawialiśmy o samochodach policyjnych, a teraz o samochodach, który jest marzeniem tych, którzy nie zawsze zgadzają się z policją, ale przede wszystkim o artystach, no bo zaczęło się od piosenki Beach Boys 409. W zasadzie piosenka na chwałę silnika, który jest w Chevrolecie Impala, a później w latach 90. to było i jest cały czas marzeniem wielu hip-hopowych artystów.
Dokładnie tak. Jedziemy właśnie Chevroletem Impalą z 1965 roku. Jest to oryginalny samochód, oryginalny wóz. W 95% z opinii rzeczoznawcy wynika, że jest w oryginale. Zarejestrowany jest jako zabytek.
Jesteśmy przy pięknych Cadillacach i wypada zapytać, dlaczego Włosi we wszystkich filmach Martina Scorsese tak bardzo kochają tę markę.
Wydaje mi się, że dlatego, że te włoskie Alfa Romeo i wszystkie są malutkimi autami. A oni mają jakiś taki syndrom swojej mniejszości, bo Włosi raczej niscy są. Więc wydaje mi się, że podobają mi się przez to duże samochody. Jak widać, są one ogromne i robią furorę na włoskich drogach. No ja bym powiedział, że jest to bardzo popularny model Cadillaca Eldorado z 76 roku. Bardzo fajny model. Wyróżnia się tym, że jako jedyny ma napęd na przód, co jest bardzo dziwne w Ameryce. Miał to w tym okresie Cadillac Eldorado i jeszcze Oldsmobile miał w tym czasie. Jak zauważyliście, stojący za mną niebieski samochód jest samochodem jednym z nielicznych, który od nowości trafił do Europy. Ma licznik w kilometrach i tak się złożyło, że trafił on do Włoch, do Mediolanu, gdzie mam jeszcze na to dokumenty. Na lusterku są autostradowe winiety z 58 do 60 roku. Było jeszcze podejrzenie przy tym samochodzie, bo on był czarny. Niestety ja mu kolor zmieniłem na weselszy, jak widać. Był on cały czarny. Zamiast czarnych szyb posiada zasłony w środku, bo nie było wtedy czarnych szyb w tym czasie. I jest podejrzenie, że jeździł nim papież. Znaleźliśmy coś takiego w gazecie, że Pius XXIII bodajże miał Cadillaca. I było podejrzenie, że to właśnie był ten. Bo najpierw ten samochód był w Mediolanie, potem jeździł w Rzymie. Tak wynika z dokumentacji, która jest jeszcze pełna na ten samochód. Ale nie drążymy tego tematu, żeby nie było jak w tym polskim filmie. <laughs>
Jeśli rozmawiamy o amerykańskich samochodach, tego modelu nie możemy ominąć. 1964 rok to jest kamień milowy w historii Forda, bo pojawił się Mustang. Największa prawdopodobnie ikona amerykańskiej motoryzacji. Albert, ty jesteś właścicielem takiego Mustanga i ciebie należałoby zapytać, skąd bierze się ta magia Tego modelu.
No, jestem właścicielem Mustanga. A jeżeli miałbym powiedzieć, skąd się bierze magia tego modelu, wydaje mi się, że w ogóle z początku nie było to auto kultowe. Było to zwyczajne auto produkowane na rynek amerykański. Dosyć masowo. W pierwszym roku wypuścili chyba ponad 500 000 Mustangów z fabryki. W kolejnych latach ta produkcja się zwiększała i były no, produkcje roczne dobrze ponad milion, więc było to popularne auto dla każdego amerykańskiego Kowalskiego. W późniejszych latach wydaje mi się, że auto dopiero zasłynęło po filmie Bullitt, gdzie piękny zielony egzemplarz uciekał ulicami amerykańskimi i to dopiero zrobiło jakiś taki hype na te samochody i stał się on naprawdę bardzo popularny, bardzo rozpoznawalny, bardzo pożądany przez społeczność nie tylko w Ameryce, ale i na świecie. No ja się Mustangiem zaraziłem w filmie 60 sekund. Byłem jeszcze młodszy i zrobił na mnie tam straszne wrażenie. Też grał no, w zasadzie pierwsze skrzypce w całym filmie, był tam kluczową postacią filmu. I wtedy jakoś się tak zaraziłem. Parę lat minęło, gdzieś tam miałem okazję się przejechać starym Mustangiem, nie za bardzo mi się to podobało, ale dorosłem troszkę bardziej i zachciałem tak naprawdę mieć własnego i mam, i jestem z tego powodu zadowolony. Nie jeżdżę nim na co dzień, ale te kilka wycieczek w roku daje frajdę.
Za nami dziadek najbardziej charakterystycznego auta Stanów Zjednoczonych, czyli pick-upa.
Samochód pochodzi z Kalifornii. Dokładniej wiem, że został zakupiony przez właściciela sadu pomarańczowego w rejonie Oxnard w południowej Kalifornii.
Mamy ciekawy właśnie żółty samochód na wystawie. Jakbyś mogła nam zdradzić kilka szczegółów na temat tego, co znajduje się pod maską.
Tak, to również jest samochód dosyć ciekawy, ponieważ jest to w zasadzie Ford A, czyli samochód o bardzo popularnej konstrukcji, natomiast jest to takie ujęcie tego samochodu stworzone na cele ścigania się po tak zwanych dirt road race trucks, czyli odpowiedniku żużlu, że tak powiem. Jest to samochód, którego rama początkowo była ramą Forda Model A i silnik czterocylindrowy Ford Model A. Natomiast najważniejszą przeróbką w tym samochodzie jest głowica zaprojektowana i stworzona przez Henry'ego Millera, czyli znanego inżyniera, wynalazcy, który robił taki tuning właśnie na silnikach Forda.
Amerykańskie samochody to nie tylko auta policyjne i auta cywilne, to także auta do pracy i auta wojskowe. No i właśnie o autach wojskowych porozmawiamy. Zaczęło się od Willysa, ale Willisem naszych czasów jest Hummer. Kto jak kto, ale Naval doskonale wie, jak smakuje jazda Hummerem i co to jest za auto.
Dokładnie, bardzo dobrze to naświetliłeś. Można powiedzieć, że druga wojna światowa to jednak Willys, kultowy samochód, no a samochód naszych czasów od pustynnej burzy, czy od operacji w Iraku w 2002, 2003, 2004 roku, poprzez Afganistan rok 7, 8, 9, 10, a więc na wszystkich misjach tych, których byłem, poza granicami, na tych działaniach bojowych, no naszym podstawowym środkiem transportu był właśnie amerykański Hummer.
No właśnie, sporo świateł z przodu. Niektóre jak najbardziej naturalne, każdy wie, do czego służą, ale są też miejsca, które nie są takie oczywiste, jak choćby tamta zaślepka, która wcale nie jest zaślepką.
Dobrze zwróciłeś uwagę na to światło. To jest bardzo dobry mechanizm, którym używaliśmy, bo nasze operacje bardzo często były tylko i wyłącznie w nocy, a więc wiesz, żeby się przemieszczać, przeciwnik nie mógł cię zobaczyć, a więc te światła, które tutaj są, te główne, dzienne, zostały przez nas zaklejone czarną taśmą, a to światło to jest światło, które daje fale podczerwone, podczerwieni, a więc my jeżdżąc na noktowizji po prostu podświetlaliśmy sobie tą drogę tym jednym światełkiem i możesz mi uwierzyć, robiło robotę i można było się dobrze trzymać drogi.
Do czego służą te haki? Nie jest to bynajmniej wyciągarka.
Kiedyś takie marzenie niespełnione, ale Amerykanie tego nie pozwolili robić. Ten samochód jest w ogóle bardzo przemyślany pod względem takim technicznym, żołnierskim, a więc jak widzisz, on jest, sam gabaryt jest dosyć szeroki, bo wsiadając do takiego samochodu nie siadamy ubrani tylko w mundur, tylko cały sprzęt taktyczny, kamizelka taktyczna, hełm, musisz mieć ze sobą broń, musisz operować. Ale ten samochód też musi być przetransportowany lotniczo, a więc nadlatuje ci śmigłowiec Chinook, zapina proste zapięcia haki tutaj przy i tył i idzie w górę. I jest przewożony na drugą stronę, czy z jednej bazy, czy z drugiej, czy na jakąś drugą stronę, gdzie możesz po prostu wsiąść i od razu iść do operacji.
Newralgiczne miejsce w każdym takim samochodzie, chłodnica, jak widać, jest umieszczona w nieoczywistym miejscu i to też jest mądra decyzja.
No tak, bo ten samochód był używany, tak jak ja byłem, w klimacie bardzo ciepłym. A więc tutaj wewnątrz filtry, chłodnica, bardzo dbaliśmy o te miejsca, ona musiała być odsłonięta. Zresztą tutaj bardzo ciekawe jest otworzenie tej maski. Ten samochód, nie wiem jak to widać w telewizji, ale on jest naprawdę potężny, patrząc pod względem innych samochodów wojskowych. Już nie chcę porównywać tych naszych polskich, bo nie ma z czym. Ale tutaj, żeby podnieść maskę, trzeba najpierw opuścić ten można powiedzieć, zderzak. Ale u nas ten zderzak wyglądał całkowicie inaczej. On był orurowany, on był wręcz pancerny i bardzo ciężki, nigdy się tego nie robiło samemu. No, Amerykanie mają przemyślane te sprawy. Tu są proste zabezpieczenia, które po prostu naciskasz, wyciągasz z jednej, z drugiej strony. A nasze samochody jeszcze z tym się Różniły od innych, że montowaliśmy oponę Hammera tutaj na przód. Ona tak ładnie trafiała, że jak był wyciągnik z przodu, wyciągarka, przepraszam, wyciągarka z przodu, to ta opona przychodziła, a więc żeby coś przepchnąć, nie niszczyłeś sobie zderzaka, amortyzowanym było to uderzenie, a można było przepchnąć coś i ta opona, która jest potężną oponą, tutaj w Hummerze wytrzymywała.
Zobaczmy w środku, bo tam też sporo się dzieje wbrew pozorom i już zwracamy uwagę natychmiast, że nie ma drzwi i naturalnie nie jest to przypadek.
Nie, nie jest to przypadek. To każda wojna ewaluuje i ma swoje prawa. Na pierwszej operacji w Iraku praktycznie pościągaliśmy wszystkie drzwi, bo tak jak sobie zobaczysz tutaj, ten Hummer jest nieopancerzony. On jest mięciutki całkowicie, to jest taka no, zerówka klasy praktycznie jedynka klasy odporności pancernej. I jadąc, żołnierz siedział bokiem, a więc tylko kierowca siedział twarzą do kierunku jazdy, a wszyscy moi koledzy siedzieli bokiem, trzymając lufy i obserwując sektory jazdy. A więc będąc, gdy mieliśmy drzwi, nie można było otworzyć ognia do przeciwnika. Często byliśmy ostrzeliwani, a tak siedząc bokiem, te najeżone karabiny jednak odstraszały. Co więcej, tutaj jest miękki dach, a dach takim wojskowym, bo ten jest taką wersją transportową, którą po bazie pewnie została wożona soda, jak to się mówi po amerykańsku. Tam był gunner, a więc tam był ktoś, kto miał karabin 12,7 mm. Trochę kamieni i granatów hukowo-błyskowych, żeby odstraszać innych kierowców, żeby nikomu nie zrobić krzywdy, ale jednak żeby pokazać, że jesteśmy gotowi do działania. A więc dlatego nie ma drzwi, że jest to miękki samochód, a więc żadnego nie ma pancerza. A więc po co ci drzwi, które niczego nie robią, a nie pozwalają ci na bezpośrednią walkę.
Również odpalanie, bynajmniej nie z kluczyka, to jest szybka reakcja.
Ja tu się śmieję, bo od Tomka, który jest właścicielem tego samochodu, dostałem kluczyk Hummer 1 i podstawą i w ogóle filozofią posiadania czy samochodów wojskowych jest to, że one muszą odpalać się bez kluczyków. A więc żołnierz po prostu wchodzi, odpala go i jedzie. Nie może sobie pozwolić na to, żeby filmowa scena, czy mi odpali, czy mi nie odpali. A więc omijamy to. Oczywiście nasza polska tutaj kultura nakazała posiadanie kluczyka, żeby każdy, kto wsiadł, sobie go nie odpalił. Ja może tak mówię dosyć szybko o tym samochodzie, ale serce mi tutaj rośnie, bo ja praktycznie czy w Afganistanie, czy w Iraku często byłem kierowcą tego samochodu. A więc on wygląda możliwie, że wygląda niepozornie, że jest odrapany, że jest podłoga wytarta, ale uwierzcie mi,
Jak się zachowuje w terenie, bo to jest
te miejsca, w których ja byłem, w których jeździliśmy z moją jednostką Grom, wspinaliśmy się po dziewiczych górach, po gruncie, który jest jak pumeks, pod kątem, nie wiem, 30-40 stopni i ten samochód dawał radę. Ten samochód dawał radę.
bez problemu.
Można powiedzieć, że bez problemów urwałem 3 ośki. Ja się tutaj rozmawiałem już z właścicielem, że jak urwałeś ośki, no ale ten samochód tak pracował, że Że dla mnie wielki szacunek dla konstruktorów i następna rzecz o tym, o czym ci mówiłem, że żołnierz, który nie siada do tego samochodu w samym mundurze, tylko w sprzęcie, czuje się naprawdę wygodnie i komfortowo tutaj. Zobaczcie, ile tutaj jest miejsca.
Tak.
Tu jest przestrzeń. Ta przestrzeń jest tutaj pusta, ale zobaczcie, że tutaj w środku musiał ktoś stać. Tu wszędzie przez środek były pomontowane, nawet widać, tutaj są takie miejsca do montażu. Montowaliśmy tutaj skrzynki z amunicją. Wszędzie dookoła, tak jak widzisz te okno, tu były poukładane granaty, czy hukowo-błyskowe, czy dymy. Opatentowywaliśmy to, czy tutaj robiliśmy miejsce, na przykład w tym miejscu była mocowana radiostacja, nad radiostacją na przykład był położony karabin, wiatraki, żeby dać nam troszeczkę powiewu powietrza tutaj, a więc ten samochód pozwala na to, że jak dostajesz takiego golasa i wchodzi ci czterech, czy w moim przypadku pięciu ludzi obsługi, każdy znajduje tutaj sobie swoje miejsce, żeby doposażyć ten samochód pod kątem swojego działania.
Jeszcze przejdźmy na tył, bo tutaj również paka i ta paka wbrew pozorom jest niezwykle istotna, bo to jest też miejsce, które można powiedzieć jest wręcz uniwersalne.
Tak, to jest miejsce uniwersalne raz, że paka, duża paka transportowa, a dwa, w mojej karierze na takiej pace był jeden z operatorów, który obsługiwał karabin na obrotnicy. Miał karabin, była postawiona rura i mógł razić jedną, z drugą stronę i tył. Tutaj mamy pakę pustą, ale zobacz, że możesz sobie tutaj postawić taką ławę i do tej ławy położyć 4, 6, a nawet 8 karnistrów z paliwem. Nie mówiąc już, że karnistry z wodą, bo ja wyjeżdżałem takim samochodem na 4-5-dniowe wyjazdy na pustynię w Afganistanie i ten samochód stawał się naszym domem, w którym żeśmy mieszkali. Mieliśmy sobą tutaj żywność, trzeba było zabezpieczenie amunicji mieć, trzeba było mieć wodę, a więc on tak jak tutaj jest lekki, a myślę, że spokojnie i wcale nie skłamię, jak powiem, że byliśmy w stanie nałożyć na niego z 1,5 tony sprzętu, nas samych i z tym wyjeżdżać w teren.
Czy przesadzę, jeśli powiem, że to jest auto, do którego masz największe zaufanie w swoim życiu?
Podczas mojej kariery wojskowej tak. Podczas mojej wojskowej kariery tak, bo nigdy się nie popsuł, to jest pierwsza rzecz. Ja mówię, no strzeliły nam przeguby i trzeba było je wymienić. Moc silnika nie pozostawia złudzeń. On może wygląda tak ociążale, ale jak przyciskasz na pedał gazu, to ta maszyna po prostu idzie do przodu. Inna wersja Hummera, która jest dobrze ubezpieczona i to jest spód zabezpieczony przed ID-kami, przed minami, daje komfort taki psychiczny, że jednak coś ciebie będzie chronić. Drzwi, które żeśmy dopancerzali, tak samo uratowały nam, można powiedzieć życie, bo jednak ten kaliber, w którym było strzelane do nas, nie przebił tego pancerza. No i taki samochód z duszą, bo jeżeli z kumplami jeździsz przez 6 miesięcy nim, to on jednak łączy i później z sentymentem Co jeszcze następną rzecz mogę z takiej ciekawostki powiedzieć. Dostając takiego Golasa, myśmy byli jego mechanikami i twórcami bazy jego, a więc myśmy dospawywaliśmy boki, robiliśmy różnego rodzaju uchwyty. Z takich ciekawości na przykład wymyśliłem, żeby do tylnych drzwi przymocować do góry nogami karnister z wodą na takie trzymaki. A więc karnister z wodą ma to do siebie, że masz kranik. Nagle na pustyni masz bieżącą wodę. Odkręcasz kranik, myjesz ręce, twarz, bo na to pozwala ci to, że jest na tylnych drzwiach karnister przywieszony. A więc ja patrzę z wielkim sentymentem i szacunkiem na ten samochód i wręcz z zazdrością na kogoś, kto w Polsce ma, poza chwilą, w której jeździ się na stację benzynową, nie? Bo spalanie tutaj tak w granicach 20-25 litrów to jest normą, no wjeżdżając w tereny nawet więcej.
Amerykańska motoryzacja nigdy nie zaniknie, bo jest wyjątkowa, jedyna w swoim rodzaju, potężna i nieokrzesana.